Większość z Was zgodzi się z tym, że życie jest bardzo krótkie, bardzo kruche, że jest chwilą. I w optymistycznej wersji ono trwa bardzo krótko. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, czasami osiemdziesiąt i koniec, śmierć. Więc można powiedzieć, że jeśli masz trzydzieści lub czterdzieści lat, to już em, biorąc pod uwagę statysty- statystycznie, rzecz ujmując, to już może być połowa twojego życia. To jest ta, to jest ten gorzki smak em, życia, ta kruchość, trwałość, ulotność. Nie wszyscy dożyją pięćdziesiątki czy sześćdziesiątki. To też jest jeszcze większa kruchość i jeszcze większy, jeszcze większa gorycz. I takie czasami sobie uświadamiamy, przychodzi Wszystkich Świętych, idziemy na groby do różnych bliskich. A dzisiaj akurat przypadkiem wracałem z kościoła, z parku, ze spaceru spotkałem panią, która szła na cmentarz do swojego syna. Więc nikt nie da nam gwarancji, że dzisiejszy, jutrzejszy dzień na przykład nie będzie naszym ostatnim dniem. E, więc życie ogólnie rzecz biorąc jest krótkie, jest kruche i mimo tego w prawie, myślę, przeszło dziewięćdziesięciu pięciu procentach, czyli w większości, dziewięćdziesiąt pięć procent to jest większość, prze-, przepierdalamy to życie na całkowicie niepotrzebne, bzdurne sprawy. Czas ucieka nam przez palce, a my przepieprzamy chwile, cenne chwile życia na tak bardzo głupie, powierzchowne, bezwartościowe rzeczy, że okazuje się, że z tego, z tego krótkiego życia, moja już niestety a propos świętej pamięci ciocia mówiła, że my jesteśmy tu tylko chwilę, jesteśmy tu tylko wczasowiczami. To prawda, jesteśmy tu tylko chwilę, a mimo tego większość czasu przepieprzamy na bzdury, na rzeczy powierzchowne, bezwartościowe, głupie. Skupiamy się na rzeczach całkowicie pozbawionych sensu. Zamiast odpowiadać sobie na pytania, kim jestem, kogo kocham, czego chcę, czego pragnę, gdzie podążam, <clears throat> co jest dla mnie ważne, <clears throat> kto jest dla mnie ważny. <clears throat> Przepraszam, mam pro-, małe problemy z gardłem. E, To w większości ludzie w dwudziestym pierwszym wieku odpowiadają sobie na pytanie, co osiągnąłem, ile zarabiam, ile mogę zarabiać, co, czego się dorobię, co będę posiadał, czy posiadała, i nagle okazuje się, że dwudziesty pierwszy wiek, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, um, i są badania bardzo często robione, mimo że coraz więcej posiadamy <laughs> i coraz więcej ludzi ma ten dobrobyt i mamy gdzie spać, mamy dach nad głową, mamy co jeść, mamy co pić, mamy za co żyć, bardziej lub mniej. To jest, chociaż mimo teraz, że jest teraz cięższy czas, jest inflacja i wielu z nas e, też może mieć gorszy okres, to tak czy inaczej, nawet to posiadanie w tych lepszych czasach nie daje ludziom szczęścia i z roku na rok badania są coraz bardziej pesymistyczne i alarmują. Eee, można sobie wyszukać, poczytać, że jesteśmy coraz bardziej nieszczęśliwi. Posiadając coraz więcej, coraz więcej osio- mamy osiągnięć, mamy więcej rzeczy, których się dorobiliśmy. My, jest, zwiększa się z roku na rok liczba samobójstw, z roku na rok zwiększa się liczba depresji, z roku na rok zwiększa się liczba ludzi nieszczęśliwych, pozbawionych sensu i szczęścia, jakby ktoś wyssał z nich duszę. I no, rodzi się wtedy takie pytanie, właściwie po co my żyjemy? No bo jeśli człowiek poświęca większość życia na to, żeby się dorobić, a i tak jest nieszczęśliwy, to może właśnie po to trafisz, trafiasz na ten vlog, żeby sobie jeszcze raz na spokojnie to wszystko przewartościować. Nie o to chodzi, żeby kalkulować, obliczać, logistycznie układać. Tylko że życie jest nieprzewidywalne i cały twój plan, nawet najlepszy, może trafić jutro szlag. Możesz się dorobić milionów, osiągnąć, spełnić większość swoich marzeń, a jutro przyjdzie wojna i stracisz wszystko. Jak na przykład w naszym sąsiednim, za, za, za granicą, nasze sąsiednie państwo Ukraina. Ludzie tam potracili nie tylko dorobki życia, potracili życie, potracili dzieci. To jest coś, czego nikt się nie spodziewał w środku Europy. I mówię o tym, bo bardzo często ludzie nie mają kompletnie żadnej świadomości albo żyją tak beztrosko, jak gdyby mm, życie trwało wiecznie, jak gdyby coś już zdobyte zostaje, zostawałoby na zawsze.
No jak w tej piosence, zamkną za mną drzwi, nie zabiorę nic. Przyszliśmy z tego świata nadzy i nadzy odejdziemy. I wszystko, co zdobywaliśmy, zostanie za parę lat po nas. I jeszcze raz wracam do tytułu tego vloga. dziewięćdziesiąt pięć procent czasu, cen- czegoś najcenniejszego. Nikt ci już nie odda tych iluś lat, które przeżyłaś czy przeżyłeś. Nikt ci już tego nie zwróci. Przepierdalamy na rzeczy kompletnie pozbawione wartości, sensu, powierzchowne, głupie, bez w ogóle. I jesteśmy z roku na rok coraz bardziej nieszczęśliwi i z roku na rok zwiększa się liczba samobójstw, bo ludzie nie są w stanie nawet znieść sami siebie. I znowu nie odpowiadają na pytanie, kim jestem, dokąd zmierzam, kogo kocham, kto jest dla mnie ważny, czego naprawdę w życiu chcę, czego potrzebuję, kto jest mi bliski. Nikt nawet nie promuje takich pytań. Promuje się coś, na czym się zarabia, więc sami nakręcamy na siebie tą spiralę, ten sznur. Um, bardzo często jest tak, że powodem mm, w ogóle wielu nieszczęść na świecie, nasz, w naszym życiu jest brak normalnej, prawidłowej komunikacji. To jest przerażające, że w dwudziestym pierwszym wieku my, nie, my coraz, mając tyle narzędzi w, w ogóle komunikacyjnych, jest coraz gorzej. Jest coraz gorzej. Nie rozmawiamy ze sobą na najważniejsze tematy. W, w ogóle czasami ze sobą nie rozmawiamy. Znaczy, nie, mam na myśli, mówimy, ale jakby przyjrzeć się rozmowom, o czym my rozmawiamy, jak spędzamy ze sobą czas, to może się okazać, że znowu dziewięćdziesiąt pięć procent to jest śmieciowa komunikacja i nie rozmawiamy o tym, czego pragniemy, kogo kochamy, co jest dla nas ważne, czego chcemy, dokąd zmierzamy, czego się boimy. Nie, odp- nie rozmawiamy na najważniejsze tematy i nie tylko... I to tyczy wszystkich rodzajów komunikacji, we wszystkich relacjach. Mm, przepieprzamy najcenniejsze, co mamy, czas dany nam w życiu. I nie tylko dni, tygodnie, miesiące, my przepieprzamy całe lata.
Po wielu latach, jak człowiek już coś tam przeżyje, zwłaszcza jeśli poczuje tą gorycz życia wielokrotnie, to często przewartościowuje sobie wszystkie, wszystkie sprawy i przygląda się tym latom, które już odeszły, i jest refleksja, że większość na przykład czasu przepieprzyłem czy przepieprzyłam. Tylko żeby za tą refleksją też fajnie by było, gdyby u wielu ludzi szła jakaś konkluzja, co dalej z tym zrobię. Co ty teraz zrobisz dalej ze swoim życiem. Zwłaszcza jeśli jesteś tak naprawdę, tak naprawdę wewnątrz nieszczęśliwy, to chcesz tak spędzić życie do końca? Już w takich emocjach, w takim uczuciu? Często nas boli mm, samotność, boli nas mm, nieodwzajemniona miłość, boli nas to, jak ktoś nas zranił czy rani. E, ale my o tym w ogóle nie rozmawiamy. My nie dopuszczamy, my nigdy się nie uzewnętrzniamy. Zauważcie, że ludzie coraz grubsze mury budują wokół wewnątrz. To jest normalne, bo my się boimy zra- większego zranienia, boimy się być zra- nie odsłaniamy się, tak? Um, I zamiast być... Czas, często jest tak, że zamiast być z osobą, którą się kocha, spędzać z nią pięknie czas, um, um, pomnażać to szczęście i sprawiać, że ta osoba się uśmiecha i my się uśmiechamy i że oboje jesteśmy szczęśliwi, my nakręcamy spiralę wrogości, smutku, nienawiści, rozpaczy, samotności i wszystkich innych negatywnych uczuć, zapominając o tym, że najwyższą wibracją we wszechświecie jest wibracja miłości, boska wibracja, najniższą wibracją jest coś, co dotyczy nas w większości. Tylko mówi się, że jest piekło na ziemi, tak? Piekło jest na ziemi, to jest piekielna wibracja, to jest strach. To jest najniższa wibracja, to jest strach. A my się ciągle o coś boimy. Ciągle rozmyślamy i pomnażamy ten strach, karmimy go coraz to nowszymi obawami i schodzimy na dno coraz bardziej nieszczęśliwi. I tak zawsze jak są moje vlogi pozytywne i um, Myślę, że ten w, również w pewnej części to życie nie zawsze ma słodki smak. Życie często ma gorzki smak, smutny smak. Ale właśnie po to nagrywam ten przekaz, że masz wpływ na to, jak wygląda twój dzisiejszy dzień, jak będzie wyglądał twój dzisiejszy wieczór, jak będzie wyglądał twój jutrzejszy dzień. Ty masz wpływ na swoje życie. Tu i teraz. Możesz sprawić, że będziesz dzisiaj wieczorem płakał czy płakała w poduszkę, a możesz sprawić, że będziesz miał piękny dzień, piękny wieczór i piękną noc. A to zależy tylko od ciebie. E, czy będziesz, to się nazywa koherencja serca, czy będziesz na świat patrzył sercem i na ludzi sercem, na bliskich sercem, czy będziesz kalkulował i brał wszystko na logikę, rozum mm, i inne tego typu sprawy. Koherencja serca, kochanie sercem, patrzenie sercem na siebie, na ludzi, na bliskich. No i problemem jest też obok braku komunikacji, że my nie potrafimy ze sobą rozmawiać, boimy się rozmawiać o tym, co jest dla nas ważne, o tym, co czujemy. My nie powiemy kocham cię, my nie powiemy chcę być z tobą, chcę, żebyś został, chcę, chcę być tu i teraz z tobą, chcę spędzić z tobą życie. My takich rzeczy nie mówimy. Zobaczcie, my naszą komunikację przepieprzamy na tak śmieciowe rzeczy, że aż przykro się patrzy, jak ludzie po prostu tracą dni, tygodnie, miesiące, lata i są coraz bardziej nieszczęśliwi. Mimo że mogą posiadać coraz więcej, to nie ma to żadnego znaczenia, bo to nie daje szczęścia. I nie odpowiadamy sobie na najważniejsze pytania, powtórzę to po raz trzeci. Kim jestem? Kogo kocham? Czego pragnę? Czego chcę? Tu i teraz. Czego chcę jutro? Czego chcę pojutrze? Jak chcę? I, i nie odpowiadamy sobie na większość pytań. Dokąd zmierzam? Co jest najważniejsze w życiu? Co jest najważniejsze dla mnie? Kto jest najważniejszy dla mnie? Z kim chcę spędzać to życie? My rozkminiamy wiele rzeczy, rozdrapujemy, ale nie ma w tym sensu, ładu, składu, nie ma w tym serca, uczucia i duszy. I myślę, że to jest jeden z największych problemów w dwudziestym pierwszym wieku, <clears throat> który sprawia, że nie potrafimy rozmawiać z partnerem, z rodzicami, z dziećmi, z bliskimi, bo nie rozmawiamy o tym, co jest ważne, nie rozmawiamy o tym, co naprawdę czujemy. Wiecie, że gdybyśmy rozmawiali o naszych uczuciach z bliskimi, to prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu procentach nie byłoby żadnych konfliktów i nieporozumień.
Ale my nie rozmawiamy, nie przyznajemy się, że jestem zazdrosny, zraniłeś mnie, boli mnie, to my tego, my nie używamy takich sformułowań. Mm. Przerzucamy się oskarżeniami, gramy w jakieś słówka, w różne kolejne powierzchowne, bzdurne rzeczy, a najważniejsze sprawy pozostają nierozwiązane, czasami aż do końca, aż do śmierci, czego nikomu nie życzę. Więc podsumowując, chciałbym Wam przekazać tą czerwoną kontrolną lampkę, żebyście mogli zawsze usiąść na spokojnie i przewartościować swoje życie, przewartościować, co jest dla Was ważne, kim jesteście, po raz czwarty to powtarzam, kogo kochacie, z kim chcecie spędzić życie, co jest dla Was ważne, czego potrzebujecie, co jest teraz dla Was najważniejsze. Mm, I myślę, że to jest taki początek od tej prawdy właśnie o sami o sobie, żeby rozmówić się samemu ze sobą absolutnie w stu procentach szczerze. Czego pragnę, kogo pragnę, kogo kocham, czego chcę, dokąd zmierzam. Piąty raz to powtarzam, ale może dlatego, że to jest właśnie takie ważne. I sercem patrzeć na świat i ludzi. I różne są nieporozumienia, różne są sytuacje w życiu. Nie wszystkie są cukierkowe i lukrowe. Zdarzają się ciężkie sytuacje, smutne. Często płaczemy, często mamy doła, ale codziennie rano wychodzi słońce i codziennie rano zaczynają śpiewać ptaki i codziennie rano pojawia się, jeśli się pojawia, nowa szansa na stworzenie piękniejszego dnia dzisiejszego i jutrzejszego. Tego wszystkim Wam zawsze życzę. No i warto czasami usiąść co jakiś czas i przewartościować, zobaczyć, w którym miejscu życia jestem i czy moje ostatnie decyzje były pokierowane sercem, tym, czego naprawdę chce moja dusza, czego ja pragnę, czego potrzebuję, czy tylko kalku- kalkulowałem, rozmyślałem w kwestiach cyferek albo tak nie, zero-jedynkowo. No nie zawsze się tak da. Dużo, dużo optymizmu, zwłaszcza na ciężkie czasy, Wam życzę. I do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym vlogu.